Hej, hej, z tej strony Agnieszka i w tym krótkim wideo chcę Cię zaprosić do refleksji na temat Twojej własnej definicji sukcesu handmade. Na pewno zauważyłaś już tutaj w naszych przygotowujących materiałach, tych, które mają nas rozgrzać przed konferencją, serię podcastową. Ona pod takim luźnym tytułem Sukces Handmade jest takim zbiorem dyskusji, dywagacji z uczestniczkami tej konferencji, z moimi klientkami, z osobami, które znam z branży oraz osobami, które zupełnie jako nowe postanowiłam zaprosić do dyskusji na ten temat. Dzisiaj króciutki wstęp i moje zaproszenie dla Ciebie, aby zatrzymać się i zastanowić nad Twoją własną definicją sukcesu handmade. Jesteśmy tu na konferencji, spotykamy się, aby wspierać się biznesowo, może też podbijać to nasze hobby rękodzielnicze, pasję, to, co nas napędza do pracy, do działania, do czerpania frajdy z tego, co robimy. Dzisiaj chciałabym Cię zatrzymać i zastanowić się, czym ta definicja sukcesu, różnie rozumianego, jest dla Ciebie. Więc dziś tytułem wstępu. Puzzle konferencyjnej układanki zaczynają wskakiwać na swoje miejsce. Ja udostępnię Ci widok naszej platformy na tą chwilę, kiedy nagrywam nasz wstęp, ten wstęp, abym mogła Ci pokazać, jak wygląda ten moment przygotowań do konferencji na tą chwilę. Jednocześnie w tle będę opowiadała o tym, o czym chcę Ci powiedzieć. Zauważyłaś, że te konferencyjne puzzle układanki zaczynają już wskakiwać w swoje miejsce. Może zauważyłaś już wideo, które będą udostępniane w kolejnych dniach. Tak, to będzie nasze codzienne odliczanie na 10 dni przed konferencją. Codziennie udostępnię dla Ciebie kolejne wideo. Natomiast dzisiaj nagrywam to, które wskoczy tu jeszcze jako taki tytuł wstępu do serii podcastowej. Te nagrania podcastowe to audio, natomiast te to będą wideo, dokładnie to jak to dzisiejsze, które nagrywam dla Ciebie. Obraz całej konferencji pewno wskakuje już na swoje miejsca i zaczynasz zauważać, że te części, które może z pozoru były troszkę oderwane od siebie lub nawet będą takie się wydawać, kiedy będziesz oglądać te kolejne ciało, emocje, ale o co tu chodzi, zaczną wskakiwać na swoje miejsce dokładnie jak ten koncept sukcesu handmade. On dla mnie stał się motywem przewodnim podcastu, tego przygotowującego nas do konferencji. Na pewno na przestrzeni czasu będę tu umieszczać jeszcze kolejne odcinki. Okazało się, że po prostu ten projekt okazał się takim strzałem w dziesiątkę, że tych odcinków na pewno będzie więcej. Ty możesz się pewno spodziewać, że one będą publikowane tutaj wcześniej niż dla całego ogółu. Ogólnie są dostępne w formie podcastu, ale są publikowane co tydzień. Dla Ciebie są dostępne już tutaj wcześniej, od razu, kiedy tylko mamy je zmontowane, umieszczamy je tutaj.
Dzisiaj chcę o tym koncepcie, który stał się motywem przewodnim. Handmade, hobby czy biznes, sukces handmade, o którym rozmawiałyśmy w podcaście. Skrócę go tutaj i jednocześnie zaproszę Cię do drugiego wideo, które też tu umieszczę, prawie godzinnego, w którym rozwijam ten koncept. Dlatego jeżeli nie masz czasu, oczywiście odpuść. To nie jest ważne, możesz to zobaczyć później. Jeżeli masz więcej czasu, zapraszam Cię, zobaczysz moją osobistą definicję sukcesu, może znajdziesz tam inspirację dla siebie. Jeżeli słuchasz tych konferencyjnych podcastów, na pewno już jakieś notatki sobie robisz, już coś w głowie zaczyna się otwierać, już zaczynasz się przymierzać, czy to jest moja definicja, tak jak ta osoba, która dzieli się swoją, czy ja mam inaczej. Niezależnie, czy definiujesz ją w takiej zgodzie z tym, co ktoś mówi, czy w takiej totalnej opozycji, nie, ja mam zupełnie inaczej, są to narzędzia, które z moją intencją jakby mają Cię otwierać na to, żebyś definiowała sukces na własnych warunkach. Sukces handmade, własnoręcznie, wykuty, zrobiony, zadecydowany, wypracowany. Pamiętaj, że te wszystkie materiały są opcjonalne. Jeżeli tutaj czegoś nie obejrzysz, to nic się nie ominie podczas treści konferencji. One mają za zadanie po prostu pogłębić przygotowanie do tej konferencji. Jeżeli zobaczysz tylko to krótkie wideo, za chwileczkę będę kończyć, to wystarczy. Moja intencja to, żebyś zastanowiła się, czym sukces handmade jest dla Ciebie. Zapraszam Cię do założenia specjalnego działu w Twoim konferencyjnym notesie lub w wirtualnym narzędziu, gdzie robisz sobie notatki z różnego rodzaju szkoleń, wydarzeń, webinarów czy kursów. Proszę przeznacz na nie całkiem solidny dział. Dlaczego? Ten dział Sukces Handmade potraktuj jako coś, co mogę się założyć znacznie poprzedza tą konferencję. Na pewno w głowie, w sercu już masz to, co to dla Ciebie znaczy sukces, co to znaczy kompromis w drodze po ten sukces, na jakie kompromisy nie chodzisz, na jakie jesteś gotowa, aby dojść do tego, o czym marzysz. Na pewno dużo więcej już robiłaś w tym temacie, świadomie czy podświadomie. Na pewno już w środku czujesz, co dla Ciebie znaczy ten sukces handmade. Natomiast to, co będzie się działo na konferencji, będzie takim fajnym dodatkiem, który możesz włożyć do tego koszyczka, zapisać w tym dziale notatek. Natomiast ja mam też świadomość, że ten dział notatek będzie rósł długo, długo jeszcze po tym wydarzeniu. Dlatego zachęcam Cię, jak już przed Tobą zeszyt konferencyjny, napisz u góry sukces handmade. Zadaj sobie pytanie, jak wygląda moja osobista definicja i zapisuj tam wszystko, co przychodzi Ci do głowy. Niezależnie, czy jest to jakaś fraza, jakieś zdanie, jakiś cytat, czy jest to jakaś scena. Może marzysz, że siedzisz na balijskiej plaży i dziergasz. Taka była moja wizja.
Zapisuj wszystko. Obrazy, dźwięki, zapachy, smaki, kształty, doświadczenia, ludzi, rozmowy. Wszystko, co przychodzi Ci do głowy w tym właśnie dziale. Nie będziemy tego czytać, ja Ci nie będę z tego odpytywać, ale jest jakaś magia w zapisywaniu swoich wizji, swoich marzeń, w takim przelewaniu na papier tego, co mamy w głowie, w sercu, w duszy, w emocjach, na poziomie energii czy duchowości. Zapisz to wszystko. W tym wideo zapraszam Cię, aby zanotować, czym sukces handmade jest dla Ciebie. I pamiętaj, nie rozumiemy go tylko jako ten w branży handmade. Aż chciałoby się tak pomyśleć. Jeżeli słuchasz jakichkolwiek dodatkowych materiałów, to już wiesz, że handmade rozumiemy tutaj szerzej. Handmade, własnoręcznie. Chodzi o ten trud zadawania sobie momentu zatrzymania, wykonania tej świadomej pracy, aby zdefiniować, co to ten sukces znaczy dla nas. Dla jednych to te dodatkowe zera na koncie, dla innych korweta w garażu, dla innych Gucci torebka. Mam przeczucie, że ty nie jesteś tą osobą, że może tak jak ja cenisz sobie spokój, czas na rękodzieło, dobrą muzykę w trakcie dziergania albo podcast, który możesz słuchać w trakcie kolejnych kreatywnych projektów. Może cenisz sobie czas z ludźmi, których uwielbiasz, z którymi uwielbiasz się otaczać. A może jest tego dużo, dużo więcej? Jeżeli masz ochotę zobaczyć moją osobistą definicję sukcesu handmade, otwieram się bardzo mocno w tym kolejnym wideo, w tej drugiej części. Ostrzegam, to jest godzinne nagranie. Tam włożyłam chyba wszystko, co na tamten moment byłam w stanie włożyć. To jest takie ukoronowanie dwóch wystąpień publicznych, które troszeczkę złączyłam i nagrałam od początku w formie prezentacji, gdzie mogłam też pewne koncepty pogłębić. No, na scenie zazwyczaj mam 15-20 minut, to nagranie ma godzinę. Natomiast w tym nagraniu tylko takie zajawienie tematu i zaproszenie Cię, abyś zastanowiła się, czym sukces handmade jest dla Ciebie. Jak nie obejrzysz i nie posłuchasz niczego więcej, to wystarczy. Jeżeli jesteś tutaj, wiesz wszystko, co potrzebujesz wiedzieć, bo tą wiedzę masz w środku, masz w sobie. Wszystko, co dzieje się tutaj obok, ma za zadanie ułatwić Ci zobaczenie, niezależnie czy w takim, o, ja też tak mam, oglądając czy słuchając, albo o, ja mam zupełnie inaczej, nie zgadzam się z tym, to nie jest moja definicja. To wszystko ma za zadanie, taką intencję, żeby wzbudzić w Tobie refleksję, żebyś mogła się zastanowić, jak to jest u Ciebie. Proszę Cię, zapisz to. Zobacz, co do Ciebie przyjdzie. Może pojawi się jakaś refleksja, którą będziesz chciała położyć na konferencyjny stół i z nami porozmawiać na ten temat. Może czymś będziesz chciała się podzielić. Niezależnie jak będzie, czy będziesz chciała zachować to tylko dla siebie, czy będziesz chciała się tym dzielić podczas konferencji. Sukces handmade to coś, co wypracowujemy same, tylko i wyłącznie dla Ciebie. Nikt nie będzie Cię tu zmuszał, odpytywał, nie będzie pytał, jak to jest dla Ciebie. Natomiast jeżeli zachcesz, będziesz chciała się tym podzielić, to ja oczywiście bardzo serdecznie zapraszam. Nasza konferencja już za 2 tygodnie, już niedługo widzimy się na żywo. Na 10 dni przed konferencją zobaczysz kolejne wideo każdego dnia wskakujące tutaj na platformę. Już tutaj tak trochę szczują, bo są trochę zasłonięte, niewidoczne.
Natomiast sama konferencja w dniach 8, 12 września w godzinach 11-13 będziemy widzieć się na żywo, a w międzyczasie drobne okruszki będą tutaj promptować i zachęcać i rozpalać ten nasz konferencyjny ogień. Nie mogę się Ciebie doczekać, widzimy się już bardzo niedługo. Do zobaczenia.